Krzysztof, piękna pogoda, znajdujemy się w Krzeszowie. Co się w dniu dzisiejszym tutaj odbędzie?
No będziemy prezentować moje zdjęcia z podróży do Gruzji. Będzie też sporo opowiadania. Będzie też gość specjalny, który na pewno dużo lepiej opowie o tym pięknym kraju, bo to po prostu jego ojczyzna. Spotkamy się online z Gruzinem Konstantinem Nakwebe, to podróżnik, ale także organizator podróży, który eksploruje od lat Gruzję na mnóstwo sposobów podróżniczo, kulinarnie, religijnie, historycznie, filozoficznie, no na każdy możliwy sposób. To generalnie piękny, absolutnie fantastyczny kraj, jeżeli chodzi o podróże. Można tam znaleźć wszystko, co w zasadzie człowiek może sobie wymarzyć, jeżeli chodzi o pojęcie jakby podróży, bo są piękne, zapierające dech w piersiach widoki Kaukazu, jest Morze Czarne, są piękne kurorty, no i fantastyczni ludzie i fantastyczna kulinaria, no nie wspominając o winie i o czaczy. To też absolutnie z tego Gruzja przecież słynie. Zresztą Gruzini tak naprawdę, jak sobie mówią, są ojcami wina. Tam wino na tych terenach, gdzie leży Gruzja, a przypomnę, że to jest bardzo, bardzo mały kraj, 70 tysięcy kilometrów kwadratowych, niecałe zresztą. No tam na tych terenach wino robiło się już 8 tysięcy lat temu, jak stwierdzili i potwierdzili archeologowie.
Dzisiaj Krzysztof Gruzja, a już coś masz w planach?
Tak, Gruzję. Gruzję. W czerwcu kolejna podróż do Gruzji. Aha, może jeszcze bardzo ważna rzecz. Pierwszy raz w tym roku byłem w Gruzji zimą i o tym dziś też będziemy sobie tutaj opowiadać. Będziemy pokazywać trochę zdjęć właśnie z tej zimowej wyprawy, która była dla mnie takim doświadczeniem dosyć nowym i po części trochę ekstremalnym, więc też będziemy jakby sobie tutaj opowiadać o tym, co się tam wydarzyło.
Zawitamy na chwilę do dziewiczej miejscami jeszcze Swaneti, czyli do pięknego baśniowego regionu pod Kaukazem i pod najwyższy szczyt Gruzji Szchary, który ma 5189 metrów. Zawitamy na chwilę do Mestii, zawitamy do Batumi, które rozwija się w piorunującym tempie, a które jest bardzo przecież znane wśród Polaków, prawda? Będziemy też w regionie Imereti, zejdziemy też pod ziemię, właśnie, bo to jest fajne. W Gruzji jest jedna z najpiękniejszych jaskiń na świecie, jaskinia Prometeusza. No i o tym też sobie porozmawiamy. No i oczywiście pokażę, będę miał wielką przyjemność pokazać trochę zdjęć z tych moich gruzińskich wypraw.
To co, Krzysztof, zabieramy te swoje zabawki i co? Idziemy do kina.
Tak jest, zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.
Bardzo mi i nam miło, że Państwo się zdecydowali na to, żeby odbyć krótką fotograficzno, filmikowo, online'ową podróż po Gruzji. Witam Państwa bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Krzysztof Chwaliński. Przedstawiam się, bo sporo znajomych fantastycznych, ale też sporo nieznajomych. Jestem dziennikarzem i Gruzja trochę przełamała kilka lęków w moim życiu. Przede wszystkim po pierwsze pokonałem swój lęk przed lataniem i się odważyłem, poleciałem i teraz jestem w stanie wsiąść do samolotu, ba, nawet do balonu ogrzewanego gazem i polecieć. Bardzo dziękuję pani Aldonie, panu Stasiowi za zaproszenie tutaj do CBK, do Krzeszowa, za możliwość pokazania tego mojego wrażenia i tego mojego obcowania z Gruzją, które trwa od 2014 roku, bo wtedy pojechałem pierwszy raz na White Bridge Festival. Zupełnie, drodzy Państwo, przez przypadek zostałem zaproszony przez Klaudię Gawor do zagrania krótkiego koncertu. Wracając do mojego krótkiego takiego zarysu, po co się tutaj dzisiaj spotkaliśmy, ja chciałbym jeszcze powitać bardzo serdecznie moich rodziców. Ostatnio na prezentacji tutaj na Dolnym Śląsku nie byli, więc super, że są tym razem. Witam też moich towarzyszy zimowej wyprawy w Gruzji. Tak się złożyło, że ja po raz pierwszy w tym roku byłem na zimowej wyprawie, dość ekstremalnej, prawda? Emilka, Marcin, przeżyliśmy mnóstwo fantastycznych chwil, to znaczy ja tak odbieram, mam nadzieję, że wy też, jak wsiadali do samolotu do Polski z powrotem, byli zadowoleni.
Pierwszy raz jak człowiek przyjeżdża, to zależy, jaki smak ma. Jeżeli ktoś chce city break, jeżeli ktoś chce miasta zwiedzać, to Kutaisi, Tbilisi, Batumi to jest główne miasta i potem po drodze oczywiście nie można omijać Mccheta, góry i tak dalej, innych miast. A kto przyjeżdża w góry, to sezonowo jest bardziej Krzysiek to podzielony i dobry ludzi, to na przykład Przelęcie nie jest otwarty, to każdy wie do końca dżunaja, czerwca.
No właśnie nie każdy, kot, nie każdy.
Nie każdy. A okej, bo Gruzja jest teraz Wysoki Kaukaz, tam są przełęczy, jest standardowa droga na przykład do Mestii, żeby dojechać, to 4 sezony to jest otwarty. I trzeba też kto chce potem z Mestii do Uszkuli pojechać, to nie trzeba to robić na jeden dzień, to jest absurd na przykład. Trzeba na 2 nocy minimum zostać, trzeba jeszcze jeden dzień na rezerwę wziąć, ponieważ to jest duży Kaukaz i tam może lawina zejść, albo ziemię paść i trzeba zawsze jeden dzień ryzyko mieć, tak? Ryzyko dzień mieć, tak? Tak samo jest na Kazbek. Tuszetia oczywiście jest taki temat, gdzie idzie się tylko do Tuszetii. Jeżeli ktoś ma tydzień minimum chociaż, to wtedy nic innego nie planuje poza Tuszetią. Sam dojazd trwa tak dzień i więcej, z powrotem i tam też droga jest taka ryskantna, jeden dzień zawsze musisz mieć. I tam potem samo Tuszetia na przykład zwiedzia Darczo, Cieszo, Girew, Sienako, to nie brakuje tam pięknych i fajnych miejsc i też różnych serwisów, to będzie koni. Miejscowi normalnie pracują, nie trzeba mieć 7 pośredników, jeżeli sam podróżujesz, to podchodzisz po prostu do ludzi i wynajmują i koni i nie brakuje też certyfikowanych przewodników, <laughs> może nie gadają wszystkim po polsku, no po angielsku prawie każdy gada. I na szlakach też turystycznych są Gruzyni certyfikowani przewodniki. I tak no, Górna Aczaria jeszcze jest pod budową. Jest ogromny potencjał na zimę też i na lato Górnej Aczari i tam jest No, na mapie zawsze ludzi mylą się, jest taka trasa z Batumi, który idzie tam przez Borżomi do Tbilisi, no tam żaden duży autobus, autokar albo coś nie idzie taki, trzeba jeepy mieć. I głównie mnie tam serce boli, ponieważ dużo nowych projektów z Polski mi się i się może coś pozmienia się, nie robi się i informacyjny wakuum nadal jest, ponieważ większość ludzi przemieszczają się po głównej trasy, co jest na lewo, na prawo, a dalej w głębokich terenach mniej ludzi mają, na przykład na granicy z Turcją są fantastyczne zamki, fantastyczne etnograficzne domy i społeczeństwa, które nie wiem, jak ktoś tam pokaże się, myśli, że jest gdzieś indziej, w inny świat. To jest marzenie wszystkich turystów. Tam jest mało turyzmu, mało masowych zabudow i więcej takich 100-200 lat stare etnograficzne domy, pasterskie życie. No, mnie tak wydaje się, że jeżeli ktoś chce góry, ma duży wybór, oczywiście sezonowo wybiera, jeżeli ktoś przyjeżdża, żeby bawić się z rodziną, tam zwiedzić Gruzję albo z przyjaciółmi, to na 4 sezony nie ma problemu, można fajnie zaplanować całą Gruzję.